Przedeksploatacyjne wydobycie metanu z pokładu węgla, projekt numer jeden w ramach mojej działalności, działalności rozwojowej w spółce P G N I G. Zasoby w kraju szacowane na dwieście siedemdziesiąt miliardów metrów sześciennych. Miliard, dwa miliardy do naszego koszyka gazu, to jest do czterech, czterech i pół miliarda, daje sześć, sześć i pół miliarda metrów sześciennych gazu rokrocznie. To bardzo dużo. Trzy najważniejsze rzeczy, które są związane bezpośrednio z tym projektem. Bezpieczeństwo górników. Nasze kopalnie są, y, zasobne w metan i wiąże się to z ogromnym niebezpieczeństwem ich pracy. Dzięki temu, że będzie tańsze wydobycie, będzie można inwestować w nowoczesne technologie i nasz polski węgiel będzie konkurencyjnym produktem. Po wtóre, walczymy z efektem cieplarnianym, czyli odpowiadamy na komunikaty, y, związane z polityką klimatyczną Unii Europejskiej. Nie będziemy musieli płacić z tego tytułu w przyszłości potężnych kwot wynikających z zanieczyszczenia środowiska. I po trzecie, no to niesamowite źródło, dodatkowe źródło energii. Udało się na świecie sto miliardów metrów sześciennych globalnie, Amerykanie wydobywają pięćdziesiąt, jesteśmy zresztą z nimi w stałym kontakcie. Mam nadzieję i wierzę w to, że nam się uda.